Witam serdecznie, drogie bliźnięta, na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co też emocje, co też karty przygotowały dla Was. <laughs> Oj, jeszcze znakiem poprzednim żyję, zastanawiam się nad byczkiem, że takie fajne ma karty, takie uspokajające, więc lecimy, bliźniaczki, co dla Was, co dla naszych bliźniąt na ten tydzień. Karty przygotowały. No, bliźniaka tak w kotle. Kocioł. Kocioł, raz takie energie, raz takie, o takie, tak. No, czyli wrze. Od czegoś odpływacie. Czemuś dajecie odejść, po prostu koniec. Coś się nie spełniło, poszedł, nie pasuje, no to poszedł, nie będę trzymał, nie będę trzymała, nie będę do tego podchodziła, odchodzę od tego całkowicie i powiem tak, bliźniak w tym tygodniu, <clears throat> bliźniaczki drogie, w tym tygodniu chcę Wam powiedzieć, że zawieście swoje emocje. Zawieście swoje emocje z tego względu, że tutaj jest depresyjność, z depresyjności przejście, no piękne przejście w dziewiątkę kielichów, ale później spoczęcie na laurach, czyli takie zatopienie się w marzeniach. Tutaj nic nie może tak być, bo tutaj są sprawy urzędowe, to jest ogrom załatwiania spraw urzędowych. Mało tego, tu są sądy, tu są komornicy, tutaj są jakieś zobowiązania. Wy musicie temu sprostać w tym tygodniu, a wy po prostu jesteście w takim sielskim nastroju, że a tam mi to nic nie zrobią, mi to ze mną to nic nie będzie, a tam o to od razu nic tak nie będzie. Powiem Wam tak, że jeżeli nie zepniecie się w tym tygodniu, nie zepniecie swojej energii, no to chcę powiedzieć, że będzie jakieś zawieszenie dobrego losu. Musicie uważać pewne rzeczy, tak jak jesteście tutaj w energii w Królowej Mieczy, no to tak też właśnie postąpcie, że postąpcie bardzo, bardzo racjonalnie, bardzo przyziemnie, o tak bym powiedziała, a nie tak jak podchodzicie, czyli że ze skrajności w skrajność, a przywitacie tydzień powiedzmy tą depresyjnością, za chwileczkę wchodzicie w energię, słuchajcie, dziewiątki kielichów, bo gdzieś tam jest słowo, odpływacie od tego, ale właśnie takie postępowanie może doprowadzić do tej wieży, do wieży, która nie dość, że skłóci was, nie dość, że w jakiś sposób was skłóci z samymi sobą tak naprawdę, nie będziecie wiedziały, co macie zrobić, to jeszcze na dodatek przyjdą tutaj sprawy, przed którymi trzeba się w jakiś sposób ugiąć. Trzeba się ugiąć, trzeba się do nich dostosować i wydaje mi się, że jeżeli zachowacie zdrowy rozsądek, tak jakby wypośrodkujecie te swoje emocje, tak, czyli z tej dziewiątki w tą dziewiątkę, jak będziecie z dziewiątki mieczy w dziewiątkę kielichów, taki szybki przeskok i jeszcze życie w marzeniach, ale po kątach macie dziewiątkę, słuchajcie, macie, przepraszam, trójkę mieczy i wieżę, więc na to uważajcie. Przede wszystkim na jakichś komorników, na jakieś sprawy, na jakieś pisma. Znaczy powiem tak, jeżeli nie chcecie, to nie odbierajcie, ale powiem tak, to co nie zostanie w tym tygodniu odebrane, czy nie zostanie załatwione, przemówione, o tak bym powiedziała, nie zostanie w jakiś sposób przemówione, działa na bardzo długo na waszą niekorzyść, czyli musicie, moi drodzy, uważać. Tu są kontrole, tu są urzędy, tutaj na tego typu rzeczy uważajcie, więc jeżeli nie jesteście przygotowani do kontroli, to po prostu się na takie nastawcie.
Jeżeli chodzi o zdrówko, moi drodzy, to chcę Wam powiedzieć, że tutaj jest takie zubożenie, bym powiedziała, zubożenie, ale tak kolana do duszy, ręce do duszy. I tutaj też karty mówią, że trzeba o to powalczyć, bo tutaj są nadgarstki, słuchajcie, tu jest głowa, tu są włosy. To tak jakby u Was ta emocjonalność, czyli ten stres był jakiś długotrwały i to gdzieś tam zadziałało, że aż macie przykurcze. I moi drodzy, ja bym o to zawalczyła. Zawalczyła z tego względu, że to nie chodzi o to, że jest jakaś choroba, która Was trwale męczy, ale może się zakończyć czymś, co będzie dłużej trwało, tak? Czyli ona się nie zawiesza, tylko może potrwać dłużej, jeżeli w tym tygodniu się za to nie weźmiecie. Czyli to, co macie odłożyć, czy coś, co Wam się wydaje, drogie bliźnięta, że jest na czas inny, to nie słuchajcie wszystkie informacje, które macie, czy wszystkie listy, wiadomości, czy wszystkie spotkania biznesowo-prawne, czy będzie to praca, nawet gdybyście miały zostać zwolnione, no to jest nieodkładanie szukania pracy na potem nowej, tak? No bo to są różne sytuacje, drodzy Państwo, tu niestety nie podpowiem, jest wielki miks. U Was jest jak w garku, to jest taki kocioł, gdzie można było stworzyć milion, trzy, jak tak to się mówi, 10 legend i każda będzie prawdopodobna, ale główny wątek jest tego, że wszystko, co prawne, wszystko, co chcecie odłożyć, wszystko, co zlekceważycie w tym tygodniu, nie uziemicie się, czy nie postąpicie jak ta królowa mieczy, zawiesza Wam dobry los. I mamy tutaj tego wisielca, czyli tak naprawdę można podejść do tego wszystkiego spokojnie, ale nie można tego odłożyć, bo nie macie czasu. Bo jeżeli od tematu odpłyniecie w tej dziewiątce kielichów i siódemce kielichów, jak odpłyniecie od tego, to czeka Was trójka mieczy i wieża i król mieczy. Więc moi drodzy, wydaje mi się, że lepiej przegadać, przerozmawiać, czy zgłosić, po prostu zgłosić się, bo jeżeli to zrobicie, bo jest taka alternatywa, że też bliźniaczki to zrobią, to czekają Was fajne emocje. Fajne emocje, w które wejdziecie, no i jest taka, powiem Wam, że szybko będzie chodziło też i o wiele rodzin będzie chodziło, że bardzo pozytywnie załatwicie, problem, który być może odejdzie zupełnie w świat. Ale jeżeli chodzi o zdrówko, to zadbajcie o siebie, bo coś, co lekceważycie, coś, co odkładacie, może spowolnić Was na wiele, wiele miesięcy, moi drodzy. I tutaj jest takie, może stać się powodem prawdziwej, może stać się przyczyną prawdziwej choroby. To, o co nie dbacie, czyli może być zalążkiem czegoś, co może być bardzo poważne w przyszłości, a teraz zupełnie nie jest poważne, ale w przyszłości może być bardzo, bardzo poważne, moje bliźnięta. Więc tutaj dbamy o siebie, dbamy o siebie z tego względu, że wy to czujecie, wy to wiecie, mogło to być kości, słuchajcie, to mogło być kości, to mogło być kręgosłupy też, no tutaj jest przeróżnie, tak, ale ja bym powiedziała, że trzeba o to zadbać. Trzeba zadbać, mimo że to jest dopiero symptom, mimo że to jest coś, co tam od niedawna być może doskwiera, ale zwróćcie na to uwagę, bo z tego tytułu mogą być później spore, spore konsekwencje. Jeżeli chodzi, powiem Wam tak, Przykładamy się w tym tygodniu do jakiejś pracy. Nie możemy sobie pozwolić na leniuchowanie, tylko musimy być bardzo, bardzo tacy stabilni, ułożeni, tacy bardzo systematyczni, bo jeżeli nie będzie systematyczności, to też, no niestety, to jakimś takim, powiem Wam, że tak, z jednej strony tak, jest tutaj trochę tego marazmu, no za chwilkę, dobra, coś tam będzie, okej, ale ja później odpłynę, dobra, coś mi się udało, no to ja sobie od tego odpłynę. Nie, nie możecie w tym tygodniu pozwolić sobie na żaden luz, tutaj musi być spięcie, musi być równowaga, to tak jak w wojsku, jak to się mówi, baczność, spocznij, tak musi być i tak trzeba przejść cały tydzień i dzięki temu później będzie, słuchajcie, coś bardzo pozytywnie załatwione. Także tak widzę tydzień, macie bardzo dużo swojej energii, macie tutaj dziewiątkę mieczy, szóstkę mieczy, trójkę mieczy, króla mieczy, królową mieczy, więc uważajcie, król i królowa mieczy tutaj w tym zestawieniu dla mnie to są urzędy i urzędy niekoniecznie na chwilę obecną do Was przychylnie nastawione, więc warto przegadać pewne sprawy, żeby zostały, bo jeżeli zostaną pozytywnie, jak zostaną pozytywnie przegadane, to macie, moi drodzy, tutaj wiadomości dobre dla rodziny i pozytywne zakończenie czegoś, coś, co odchodzi pozytywnie sobie w świat. Także tak to widzę, moje drogie bliźnięta, na ten tydzień. Pozdrawiam, kochani, serdecznie. Buziaczki, hej, pa.